Trenerzy polskiej kadry. Z drugiej strony trenerzy są gotowi, zawsze gotowi, jak widać. Mają swoje ławeczki.
Też no i tak.
Tak. A z drugiej strony banda dyletantów zwanych zawodnikami. Zbiórka w kręgu! Witamy Was na zgrupowaniu sportowym. Zapewne dzisiaj niektórzy z Was czują mięśnie, których nigdy w życiu nie czuli po wczorajszym przejściu.
Także taki stary człowiek musi usiąść.
Komentarze z mo- za moich pleców to są komentarze pana Szaranowicza.
Dzisiaj na obozie odbywa się u nas dzień harcerski. Czyli mamy zajęcia z musztry, zajęcia z, z symboliki, historii harcerstwa, pionierki i innych tego typu rzeczy.
Lewa noga naprzód, lewa noga naprzód, dla ojczyzny trzeba zrobić to.
W tył na lewo marsz!
Góra do góry, wyciągnięty, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Jak widać, nasz Partenon znowu stoi. Właśnie odbywa się wernisaż naszych linografii. Wybieramy najładniejszy z nich. Metodą głosowania jest ustawienie się przy wybranej przez siebie pracy. Ja się dołączam do kolejeczki.
Gratulacje po skautowemu. A dlaczego po skautowemu?
Lewą ręką.
Dlatego, że to jest nagroda.
Wiktoria!
Brawo!
To jest zwycięska praca. A to jest miejsce numer dwa. Piknę. Ja na to głosowałem. Szymuś właśnie próbuje utrzymać milczenie przez dwadzieścia cztery godziny. Jest to jego wyczynem na wagon wędrowniczy. <laughs> I może mu się uda, może i nie.
Maybe da radę.
Jeszcze chciałby spróbować też trzech piór.
Trzech piór! Więc dwa dni milczenia, genialne.
No, dwa dni milczenia na jednym obozie. Przesada jak na moje.
Przemuś, powiedz coś.
Każdą dziurkę, czy można co dwie?
No powiedz, jak się bawisz dzisiaj?
A tam obwód robisz co dziurkę.
Co się stało, Przemuś?
Eee, jak się to klei? Eee, jutro to samo.
Czekaj, czekaj.
Jutro powtarzam.
<coughs> Także Przemusiowi się nie udało wytrzymać też tym razem. Zaczyna być ciekawie, grzmi. A mam nadzieję, że będę miał ładne ujęcia. Uuu. Jest piękna pogoda. Zaczęła się burza.
Sztos.
Sztos.
Kurować namioty!
Sztos.
Słońce świeci, ptaki śpiewają.
Wszyscy umrzemy.
Ja zaczynam umierać.
O, to początek. Złapałam.
Pięknie jest. Uciekliśmy do namiotów.
Ale żyjemy na razie.
Jeszcze żyjemy. Uuu.
Będziemy informować. O Jezus Maria.
Będzie, będzie, będziemy informować was na bieżąco o stanie e, nas wszystkich. Żartowałem.
Czy przechodzi? To jest taka poszła.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Głupi jesteście.
No muszę to nagrać! Zamknij się!
O!
Wiejmy stąd, bo burza na nas wali. Hej, hej, bo burza na nas wali. Wiejmy stąd, bo burza na nas wali. Burza niech to wszystko szlak. Siedzą i śpią.
O, jest!
Co?
Ujęcie na ciebie. Mm.
Podświetlonego. Ale fajne.
<laughs> Chyba nawet jego ryj było widać.
Ale to było fajne!
Ale czad!
Czas na kącik żarcików mnie, więc wcale się sam nie zapowiadam, ale jest burza i Cyprian nie może wyjść z namiotu, bo poszedł na odprawę, więc ile kaw dziennie pije pielęgniarka? Z trzy kawki. <laughs>